Cześć. Dzisiaj pokażę bardzo fajną zabawę z psem. No Milka, nie wyrywaj mi, proszę. Dobra, Milka. Co? I tutaj tak, o, tutaj do, w piwnicy. Milka, biegaj. No, biegnij. Wie, biegnij. Mika, Mika, no. Mila. Ja tak czasami nazywam Mika. Zamykamy na chwilę pieska i idziemy po parę, je, <laughs> po parę, no tak powiem, smaczków. I gdzie ją kryjemy? Mm. Może, może ukryjemy ją w ogródku. Je. Hm. A tu co? Zwiało z kosza coś tu. Okej. Potem to posprzątam. I teraz pójdziemy po Milcie. Idziemy do Miluśki. Dobra. Idziemy go. No chodź. Ech. Tu mam taki przysmak, który steruję nią. Tak chowam go, że niby go nie ma, a jak się mnie nie słucha, to nagle jest.
No chodź, Milka. Gdzie może być? Gdzie może być jedzenie? Gdzie jest twoja karma, co? <laughs> No, na zjeżdżalnię weszła, coś ty. Chodź, Milka. No, przejdźmy do ogródka. Pomogę jej trochę, bo w życiu nie zgadnie. Chodź, Milka! Chodź, Mila! Milka! Piesku! Chodź, Milka. Chodź, Milka. A, a co tu jest? Coś tu jest, czy nie ma niczego tutaj? A chodź tu. A zajrzyj tu. Co? Tylko nie, nie, nie podepcz. A tu co jest? To nie widzisz? Masz. Masz. No. Tak. I to jest taka fajna zabawa z psem, więc polecam. Pa, pa! Dobry piesek.